Diabła, złapałem go. <laughs> Zaraz zrobimy z nim porządek. Już ja cię prześwięcę. <laughs> Już ja cię prześwięcę. Dziadu ty. Zaraz zrobimy z tobą porządek. Dioble. Zaraz wezmę poświęcony młotek i zrobię z tobą porządek. A może obejdzie się bez młotka. Taki jesteś twardy? Z gałganem nie ma żartów. Oddawaj miedź! Dziadu ty! O, wyskoczył silnik. Potrzebny młotek? To ty gówno masz w sobie, w środku. Ale co tu jest w tym silniku? Już się bierzemy za szybki demontaż. Zatem bierzemy się za tego diabła z reklamy. Co jesteś wart? Jak się tutaj do tego dziada zabrać? Tylko czy jest sens w ogóle się za niego zabierać? Zaraz go skrobniemy. No pokaż no, co ty tutaj masz? No nie wierzę. No nie wierzę. Widzicie to, co ja? Białe gówno. Tyle pieniędzy w reklamę, a ty, dziadu, masz aluminium na uzwojeniu? Do czego ty się nadajesz? No i co? Miał być demontaż tego diabła. Wiecie co? To jest nie devil, tylko zwykły debil. Debil przez duże D. Tyle pieniądzów poszło w reklamę. Reklama fajna, ale towar, produkt beznadziejny. Nie wiem nawet jak, nie mam tego podsumować. No to widzę, ty debilu. Uj, nie diabeł. Pójdziesz w całości na złom, a nie będziesz drażnił gałgana. Jaki diabeł, taki odcinek, taki film. Film o niczym. <laughs> To był zwykły diabeł. Dobra, kończymy ten <laughs> głupi film, ale szybko się z nim rozprawiłem. <laughs> Z takimi dziadami to trzeba szybko i konkretnie. Hej, hej, pozdrawiam was wszystkich z Gór Świętokrzyskich.